Cześć, tu Darek Olejnik z Kingsman Finance, a dzisiaj testujemy rewelacyjny samochód do takiej codziennej jazdy, a kiedy trzeba, to i sportowej BMW M3 Competition. Zapraszam. To auto to ponad 510 żywych koni mechanicznych i ponad 650 Nm dostępnych praktycznie <laughs> od kliknięcia w pedał gazu. Przyspieszenie tego samochodu można by było porównać naprawdę realnie do startu samolotu. Jak we wcześniejszych materiałach wideo skupię się na tym, nie jakie on liczby reprezentuje, tylko jakie emocje daje ten samochód. Dla przykładu, jego przyspieszenie jest nieziemskie. Skrzynia biegów działa naprawdę bardzo szybko, bez żadnych lagów. Poza tym, no nie oszukujmy się, 650 Nm musi robić swoje. Ten moment obrotowy jest naprawdę praktycznie od ręki dostępny. Zawieszenie. Jak w sportowym samochodzie. Można się spodziewać, że będzie twardo, będzie biło po kręgosłupie. Jest twardy, ale on ma być twardy. To nie ma być limuzyna, która jest spakowana mocą. To ma być sportowy, to ma mieć sportowy charakter i ma sportowy charakter, więc zawieszenie, jak już wspomniałem, jest sportowe i naprawdę to czuć na każdych wybojach. Jeżeli chodzi o wykończenie i jakość wnętrza, daję wysokie 5, a nawet bym powiedział 5+. Oczywiście często kupując samochód za kilkaset tysięcy, ponad 400 tysięcy złotych w katalogu, bez, mówię na starcie, bez pakietu Competition, tak? Oczekiwalibyśmy, że te plastiki to nie będą plastiki, że aluminium to będzie aluminium, a nie aluminium podobne. Ale tak akurat się składa, że w tym samochodzie konstruktorzy skupili się na tym, jak ten samochód ma jeździć, zachowywać się na drodze i na torze, bo to jest samochód, który można zabrać na tor, aniżeli jak ma wyglądać i jak mamy się super wygodnie czuć w aucie. Choć nie ukrywam, że siedzenia tego samochodu są bardzo wygodne, tak w jakiś sposób tak otaczają twoje ciało i żebyś czuł bezpieczeństwo i cały czas taką otoczkę bezpieczeństwa dookoła ciebie. Natomiast do reszty naprawdę nie ma się co przyczepiać. Ten samochód stworzony jest po to, aby dawać fajną frajdę i spełnia w zupełności swoją funkcję.
Jeżeli chodzi o takie elementy jak wygląd zewnętrzny, no to możecie sobie wyobrazić, że pakiet Competition dodaje mu naprawdę bardzo dużo uroku. Jest poszerzony. Kolega z redakcji mówił, że jak jechał tym samochodem, to ludzie zjeżdżali mu z drogi. On nawet nie jechał szybko, ale dla zasady zjeżdżali, nie podjeżdżali pod niego, jak to u nas w Polsce standardowo bywa, aby tutaj troszeczkę zrobić sobie challenge. Więc budzi respekt na drodze. Jeżeli chodzi o dźwięk, to jak już słyszeliście wcześniej, to drze niesamowicie gębę, ale to naprawdę niesamowicie. Jest tutaj kilka opcji. Mamy tryby Road, Sport i Track. Mamy możliwość włączenia i wyłączenia. O, wyciszył się. Właśnie wyłączyłem w tej chwili tłumik. Natomiast włączymy go. O, już go słyszymy coraz bardziej. Więc elektronicznie jest wspomagany, ale mimo wszystko daje to na pewno dużą frajdę dla kierowcy, ale też i wzbudza <laughs> respekt ludzi na zewnątrz. Jeżeli chodzi o napęd, napęd na cztery koła, ale w momencie, kiedy wrzucamy mu tryb sportowy, to praktycznie cała moc przechodzi na tył. Dzisiaj technologia posunęła się już tak daleko, że szczerze mówiąc, w ogóle nie czuję dyskomfortu jazdy napędem na tył. Trzyma go bardzo dobrze, nawet jak jest w trybie sportowym, gdzie odcina mu wiele, powiedzmy, czujników bezpieczeństwa, kontrolę trakcji i tym podobne. On nadal wspomaga Cię w trybie jazdy, w trybie track praktycznie to wszystko odłącza. I dlatego jak chcesz przełączyć w track, to pyta Cię kilka razy, czy faktycznie chcesz przełączyć w tryb track. Natomiast w trybie takim do codziennej jazdy zachowuje się naprawdę bardzo dobrze i bardzo przyjemnie się jeździ tym samochodem. Powiem szczerze, jest to dość uniwersalny samochód. Przestrzeń bagażowa jest naprawdę duża. Nie pokazuję jej, ale ona naprawdę jest spora. Przestrzeń na nogi jest sporo miejsca. Akurat ten model, z tego co mówi producent, jest zdecydowanie większy niż modele wcześniejsze. I faktycznie, tak jak siedziałem, pamiętam w 330e, to czułem się lekko skrępowany, tak tutaj tej przestrzeni jest bardzo dużo. Z tego co wyczytałem, to twierdzą, że nawet to jest bardzo zbliżona wielkość jak do starszych BMW serii 5. I faktycznie czuć, że jest to bardzo spory samochód, ale to nie ukrywam, że pakiet Competition na pewno też dodaje tego swojego uroku i wigoru. Ale z drugiej strony faktycznie trzeba uważać na ten samochód, bo jest bardzo agresywny. Bardzo, bardzo agresywny. Z drugiej strony to, co mi się bardzo podoba w tym aucie i coraz bardziej mi się to podoba w tych samochodach z większymi silnikami, z większą mocą, to oszczędność jazdy. Ten samochód, gdzie naprawdę jest ujeżdżany bardzo silnie, spala aktualnie 11,7 litra na 100 km i zaufajcie mi, naprawdę nie oszczędzam go.
A jeżeli chcielibyście kupić tego typu samochód, może niekoniecznie M3, a może M340, to zapraszam serdecznie do skorzystania z wirtualnego salonu samochodowego Kingsman na stronie leasingzwysokimwykupem.pl.